Hej, hej, siemanko, z tej strony JulianiX. Kolejny dzień, kolejny odcinek z Horror Packa. Naszym dzisiejszym, naszym dzisiejszym celem będzie zrobienie żelaznego seta i możemy wtedy iść, mówiąc, po diamenty w następnym odcinku. A jak na razie to mam, jedynie co ja mam przy sobie to... <laughs> Nawet ja nie mam, ja nawet nie mam drewna, a nie, mam drewno. No to wiecie co zrobić. Kilofik w dłoń i idziemy kopać. Ko- w ogóle idziemy po prostu szukać jakiejś dobrej kopalni, gdzie będzie dużo żelaza. Jupa dupa. Aha. Las. Kri. Ten portal mnie zbytnio nie interesuje. Wow, to, ale duża kopalnia. Mmm, żelazo. A wiecie, co jest celem odcinka? Ż- zdobycie żelaza. I ała. Też to słyszeliście? Te echo w tle. Gdy nadejdzie noc, trzeba się iść schować. O nie, zapomniałem. Bardzo was przepraszam, jeżeli was tym uraziłem. Ale ja ostatnio, jak był, jak był odcinek, to przez przypadek dałem pokojowy. A ja chciałem dać inny tryb. Więc nie będzie tu potworów żadnych. A zbliża się noc, więc wiecie. Jestem uczciwym. Jestem uczciwym. Więc przełączę tryb, jeż-, jeż-, jak pójdę se do chaty. Jeżeli teraz przełączę, to mnie coś zje. A nie lubię, jak coś mnie żre. Pamiętajcie, w następ-, w wcześniejszym odcinku usłyszeliśmy gwi... Nie. Krwawy księżyc pojawił się? Coś chyba w tym stylu. Nie widzę żadnego krwawego księżyca. Jestem niewidomy. Wiedzieliście o tym? Jestem normalnie big brainem. I teraz no, widzicie, jest, damy na łatwo. I co teraz? I czemu ja dostałem w ogóle efekt? Pośpiech? Kto? Pośpiech. Ciekawe, kto mi i po co dał go. Hmm.
Chodźmy spać. Dobry plan, Julianiksie. Jestem mądry. O, w dupę. Jest źle, jest źle, jest źle. Jest bardzo i to bardzo źle. Co pisało na czasie? Chat. Co to było? O nie! Widzowie! Co to było? Nie, nie. Tego się właśnie spodziewałem. Że nadejdzie ten dzień, kiedy jakiś stwór głupi się pojawi. Ja się boję. Jeżeli ten potwór uciekł, jeżeli powiem, że jestem cykorem, to ten potwór se pójdzie. Bo nie mam w ogóle uprawnień do nawet do żadnej komendy. Mm. A muszę zobaczyć, czy coś tam jest. Czy jest tam jakiś mutant, czy co. Dobra, wiecie co? Nie gadaj, że ja sobie żelazo mogę. A nie. No inne rzeczy można, ale żelaza nie. Co za dziady. Zobaczmy, co jest w craftingu. Hmm. Aha. Drzwi. Czuję co? Mm. Uuu. Wow. Było, co to jest za wiadro? O nie! To wiadro z krwią! No ale nie. Trawa wodna. To przecież to, to nie wygląda jak trawa wodna. Wiecie co? Skra- skraftujemy sobie zbroję. Ta, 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 ta. I co my możemy przez ten czas porobić? Wiecie, skoro pojawił się dziwny dźwięk, ulepszymy sobie podłogę. Serio się bardzo boję tych dźwięków. Ja mam wrażenie, jakby jakiś stwór się pojawił lub mutant. Dobra, muszę się przyznać, przepraszam widzowie, ale już grałem na tym, na tym, nie na świecie, tylko testowałem już tego horror packa i są mutanty. Tylko nie pamiętam, jak wyglądały.
Przepraszam, ale przyznaję się do winy. A więc mamy achievement. Hurra! Już. Hmm, a wiecie co? Jestem dzielnym chłopcem. Nie, nie jestem dziewczynką, jakby co. Powiedzcie, że Minecraft to fajna gierka, jeżeli umrę. Ej, hej, nic nie ma. I nie zginąłem. A to jest drugi dzień i nie zginąłem. I nie widzę potworów żadnych. To chociaż jest łatwy tryb, a nie pokojowy. Idziemy w przygodę. Wiecie, szczerze mówiąc, uwielbiam przygody. Tak. Nie jestem podróżnikiem, chodzę do szkoły. Tak jakby. Wioska! I ja nie mogę. Wiecie, co to oznacza? Tak, Steven, wiemy. To oznacza, że będę mógł się gdzieś schronić. I że jestem golem. Ale nie, golema nie wykorzystuje, nie wykorzystujemy. Ja się koleguję z, kole z golemami. Tak naprawdę nie, nie koleguję się z nimi, ale może zabiją jakichś potworów. Jestem mądry. Ty, chwila. Czemu do jasnej cholery to jest jeden dom w całej... Nie gadaj, że to jest serio jeden dom na całą wioskę. Na szczęście. Wiecie, co ja myślałem? Ja, ja, ja myślałem, że to jest krab. Panie krab! Nie mam pieniędzy za czynsz. A i teraz by normalnie by mnie okradł. Co to było? Panie krab, co pan odwala? Dynie. Hmm, no nic ciekawego w tej wiosce nie ma. Z, i, I ktoś do mnie mówi, założysz się. Patrz, masz tutaj chlebek. Wi, wi, widzisz, jakie to jest przydatne? No wiesz, jak nie jest teraz. Ciemno jest. Nie lubię ciemnych pomieszczeń. Tym bardziej na horror packu. Tylko dureń lubi wchodzić do ciemnych miejsc w horror packu. Rozumiecie? W horroru packu.
Mm. Według mnie chyba moje odcinki będą trwały trzynaście minut. Eee, zdobyliśmy seta. Więc to tylko zbroje. Ale plus też jest taki, że znaleźliśmy wioskę. A wioski są cool. Co to było? Słyszałem, jakby coś się wykopywało z ziemi. Takie koko. Ci normalnie się żenią chyba. Się do siebie tak się przybliżają normalnie. Bardzo sassy. Wiecie co? Żelazo. Wow! Węgiel! A węgiel nam jest bardzo potrzebny, bo w... komu by się chciało iść zbierać drewno? No chyba nikomu. Czy w potrzebnych sprawach tak. Myślę, że tytuł odcinka by był mógł być taki. Spokojny odcinek. Z, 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 spotkanie z, spotkanie z dziwnymi dźwiękami part dwa. dwadzieścia jeden. O mój Boże, czy to żelazo? Wow. Jedno żelazo. Pamiętajcie, że noc zawsze warto przespać. Serio. Pyk. Opowiem wam ciekawostkę. Jeżeli też coś ściągniecie, to jeżeli w nocy zobaczycie takiego dziwnego potwora, który ma krwawe ząbki, to bardzo, to nie warto w ogóle mieć drewnianych drzwi, bo on je rozwali. Normalnie nie, też nie mogłem dowierzyć, jak go spotkałem, jak rozwalił drzwi. Wtedy ja miałem takie what the hell? Boom. I wiecie co? Chyba nawet będę miał zapasy jedzenia. Duże zapasy jedzenia. Farmy se nie zro... Czemu tam wieśniak skakał? To nie lekcja W F u, to lekcja Minecrafta. Ty, mam dla was challenge. Jeżeli kto by chciał... A więc tak, zaczynajmy challenge. Jeżeli chcielibyście, żeby lekcje trwały tylko trzy godziny, czyli chcielibyście mieć tylko trzy lekcje, co nie, i luzackie lekcje, zostawcie łapkę w górę. Zróbcie to dla Julianixa, dla waszego ulubionego youtubera. Pamiętajcie, Mo- może będzie odcinek o jakimś serwerze? Hmm? No, nie wiem, czy na pewno. Ale jest to możliwe. A wiecie, szczerze wam powiem, że minęły aż dwa dni na tym okropnym, na tym okropnym świecie i nas nic strasznego nie spotkało. To jest normalnie jakiś... Normalnie noc nas chyba broni lub Herobrine. Daje nam odpocząć. Oj, oj, robi się noc. Ciekawe, czy ja spotkam dzisiaj tego dziadygę. Dobra, serio, zawracamy jak najszybciej do wioski. I wiecie, co robimy? Spróbuję znaleźć tego dziada, który rozwala drzwi tym biednym wieśniakom. Ui, ui. A ciekawe, czy coś, czy będą jacyś... Czy będą jakieś mutanty w piątym dniu lub czwartym. Jak, jak, przez, jak serio przez aż cztery dni nie będzie nic strasznego, to normalnie na luzie. Wiki, wiki, ła. Ła, ła. Chodźmy sp- Nie, villager, nie. A, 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 a. Ratujcie mnie. Ech. Ja wam to spróbuję przetłumaczyć, to co tutaj piszę. Czujesz, że coś się, cię goni. Pojawił się wielki księżyc. Co jest? Ja latam! O, w dupę. Kurwa. Co to? Przepraszam za przekleństwo. Co to jest? Czemu? Co to jest? Ja nie mogę. Wiecie co? Okazuje się, że drugi dzień, w drugim dniu jednak coś jest strasznego. Ja pierniczę. To ta, tego nam brakuje. Co ty, co ty, dziadzie, robisz w tej wiosce? Boję się. Eee, wiecie co? A! Zrobiło się ciemno. Więc Ban właśnie próbował otworzyć drzwi, a ja je zamurowałem. Chyba znowu lewituje. Ten horror pack jest serio dziwny. A wiecie co? Nie mogę...
Nie, ja nie wytrzymam. Wiecie co? Mamy sąsiada. A ja się spróbuję jakoś z nim rozprawić. Jeżeli mi będziesz patrzył czymś diamentami, to możesz zostać. I co jest? Ten villager uciekał przed nim. Czy mogę iść spać? No tak, wiem, że coś mnie goniło. To był jakiś bardzo dziwny sąsiad, który mi nie chciał płacić za czynsz. A teraz uwaga. Fucking. Przepraszam znowu za przekleństwo. Ja się po prostu boję. No save. Nie ufaj? Co? What? Ale teraz was szczerze przepraszam za te dwa przekleństwa. Ja bardzo nie chciałem. Bardzo was przepraszam. O, bo ja się wystraszyłem. Ja się boję tych napisów. Pojawiło... Nie jest bezpiecznie. No kurczę, gratulacje. Czy na pewno każdy by stwierdził, że gdyby pojawił się dziwny sąsiad, lewitowałbyś w domu i by cię bił przez ściany, to każdy by na pewno stwierdził, że jest niebezpiecznie. <gasps> Niebezpiecznie. Co to jest? No, widzicie? Oto jest mutant zombie. <gasps> Co to jest? Ten odcinek jest serio dziwny. To jest Hulk. To jest Hulk w przeróbce. Ej, mnie nie bije. O nie, on mnie chce zabić. Ej, coś mamy od niego. <gasps> Piece of Dark. Nie wiem, co to. A wiecie co? Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Bardzo przepraszam. Ja, wa- ja was bardzo przepraszam za przekleństwa. Ja bardzo nie chciałem.